Dzisiejszy Power Walk jest szczególny, ponieważ powstał wspólnie z naszymi patronami. Zobaczcie i posłuchajcie, z jak dobrą energią można rozpocząć dzień od szóstej piętnaście.
Witam Was wszystkich serdecznie w piękny poranek po długim weekendzie. Jestem właśnie na Power Walku. Jesteśmy w okolicach Pałacu Kultury, dokładnie pod Pałacem Kultury, na wysokości Kinoteki. Ja się nazywam Renata Piotrowska, jestem dumną patronką tej inicjatywy. Dołączyłam niedawno jako patronka i skorzystałam dzisiaj z fan- fantastycznej szansy na to, żeby spotkać się z Mateuszem i ekipą z Power Walka. Także będziemy razem maszerować, wspólnie zaczynamy ten dzień i tydzień. Pozdrawiam Was, hej!
Cześć wszystkim, nazywam się Mateusz Siłowski. Jestem już tutaj drugi raz na Power Walku. Wcześniej miałem okazję spacerować razem tutaj z załogą Power Walk w Gdańsku. Dzisiaj witamy w pięknej Warszawie. Jest godzina szósta piętnaście. Macie okazję też zacząć fajnie z nami cały tydzień. I pamiętajcie, to zależy, jak go zaczniecie. Witamy w ten poniedziałek i dobrego tygodnia.
Cześć. Cześć. Słoneczny poranek w Warszawie. Eee, e, dużo energii od rana. Dobrze, że poniedziałek, to ruszymy, ruszymy z, e, mocno w, w ten tydzień. E, z tej strony Andrzej Matejczuk. Podobnie jak kolega przed chwilą, e, to mój drugi Power Walk wspólny. E, pierwszy był w Gdańsku. E, super pogoda. Zapraszamy.
Cześć. Z tej strony Piotr Piotrowski. A, e, witam wszystkich serdecznie. Co więcej można powiedzieć? Piękny poranek. Zapraszam wszystkich do spaceru.
Cześć, jestem Bożena Wilczyńska. Witam Państwa w poniedziałkowy poranek w centrum Warszawy, obok Pałacu Kultury, który trochę się okolice tutaj remontują. Jest świetne słońce, miła atmosfera, dobra muzyka w okolicy. <laughs> Zmierzamy w kierunku północnej części Warszawy, na tyły Pałacu Kultury i Nauki. Dziękuję.
Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Ja dzisiaj jestem trochę gościnnie, bo może nie jestem patronką tej fajnej inicjatywy, ale dużo już o niej słyszałam. Życzę wszystkim fajnego tygodnia. Przyznam szczerze, że dawno nie wstawałam o tej porze dnia do pracy, bo po tym fantastycznym spacerze będę szła prosto do pracy. Warszawa zupełnie inaczej wygląda o tej porze dnia. Także pa i zapraszam do wspólnego spaceru.
No i teraz ja, moi drodzy. Cześć, dzień dobry. E, proszę, jakie miłe spotkanie, co? Jakie fajne towarzystwo naszych patronów i patronek. E, moi drodzy, tak, tradycyjnie raz w miesiącu spotykamy się na takim power walku, na którym chodzimy sobie razem z naszymi patronami, którzy wspierają nasz projekt. Bardzo Wam dziękujemy i dziękujemy też wszystkim, którzy to robią, także na innych poziomach, bo tacy patroni, którzy nas wspierają pięćdziesiąt złotych plus w ramach podziękowania, właśnie zapraszamy tutaj na takie power walk. Tak jak Andrzej i Mateusz wspomnieli, w zeszłym miesiącu spotkaliśmy i chodziliśmy sobie po Gdańsku. Dzisiaj jesteśmy w Warszawie, a kolejny Power Walk może w Poznaniu, albo w Ostródzie, bo mamy jedną patronkę, która jest z Ostródy, albo w Krakowie, a może w Szczecinie. Zobaczymy jeszcze, ale to dopiero we wrześniu. Wybraliśmy sobie samo centrum Warszawy na ten spacer.
Tak.
Ile tu się dzieje, popatrzcie. Budowa na całego.
Remontuje się.
To tak przy okazji wycieczki.
Ale będzie pięknie.
No właśnie, a co oni tutaj budują?
No tutaj będzie chyba to muzeum najnowsze, to nowoczesne, tak? Mhm.
Ono już jest muzeum.
E, tak, to będzie muzeum i ono rzeczywiście ma tutaj podobno zastąpić patelnię, bo mają być jakieś imprezy organizowane e, tutaj w tym, w tym muzeum.
Mhm.
Natomiast jak ono się dokładnie nazywa? Chyba nowoczesne, jeśli ja, pa, jeśli ja dobrze pamiętam. Mam nadzieję, że będzie ładnie wyglądało, bo na razie nie wygląda to pięknie. To jest po prawej stronie ta taka biała cegła, którą tam widać. Nie wiem, czy Mateusz będzie mógł nam ją za chwilę pokazać. Na razie jeszcze nie wygląda to jakoś y, super fajnie, ale ja widziałam na, na wizualizacjach, jak już się trochę zielonego pojawi, to, to wydaje mi się, że to będzie ładne miejsce. No mam nadzieję. I fajnie, żeby się trochę przybrudziło, bo na razie jest takie mocno białe, jak plomba w zębie.
No właśnie. A, okej, już teraz to widać, już to widać.
No, już widać po prawej stronie. Mhm.
O, to ta biała cegła, duży budynek biały.
No, ja liczę, że to będzie bardzo fajne miejsce i rzeczywiście będzie to taka przestrzeń też taka imprezowa, eventowa i będzie można tutaj być może też coś fajnego zrobić, będąc mieszkańcem czy mieszkanką Warszawy. No ale to zobaczymy.
Słuchajcie, pomysł na dzisiejszy Power Walk jest następujący. Otóż e, chciałem, żebyśmy przywołali wspomnienia, przywoła, przywołali Power Walki z archiwum. E, Power Walki, które e, zrobiły na nas wrażenie, e, z Power Walki, które zapamiętaliśmy z jakiegoś powodu, e, Power Walki, które też byśmy rekomendowali innym, żeby obejrzeć. Bo mamy dosyć dużą bazę. To jest który? Chyba dwieście trzydziesty, może nawet piąty czy szósty, słuchajcie, Power Walk.
Niesamowite.
Więc sporo mamy już tych Power Walków w bibliotece e, naszej i czasem warto zajrzeć do tej biblioteki, popatrzeć e, i posłuchać czegoś, co myślę, że było fajne do jakby taki do zapamiętania. To co? Idziemy? Nawiążemy do jakichś Power Walków?
Ja mam mikrofon, ale nie wiem, czy jestem przygotowana. Słuchajcie, ja słucham regularnie Power Walków, nie zawsze idąc, ale od pierwszego stycznia i właściwie nie przegapiłam żadnego. Parę razy zdarzyło mi się obejrzeć trochę później. Było tego dużo i dokładnie wczoraj opowiadałam mojej siostrzenicy o Powerwalkach, które bardzo fajnie prowadzi ratownik medyczny Karol, jeśli dobrze pamiętam, i nawet jeden jej, Karol Bączkowski właśnie, nawet przesłałam jej jeden, bo, bo zadała parę pytań, ja powiedziałam, wiesz, o super, to ja ci prześlę gotowca.
Karol Bączkowski, tak.
Więc oczywiście te powerwalki są bardzo, bardzo wartościowe. Mnóstwo jest tych powerwalków, ale to, co tak utknęło mi w pamięci najbardziej, bo to było coś, co mnie też interesuje i było dla mnie nowe, to był temat pod tytułem Servant Leadership i pamiętam, Magdalena Kamińska opowiadała o, o tej takiej nowej inicjatywie i takim nowym modelu zarządzania właśnie Servant Leadership. I ona opowiadała, że po prostu y, y, uczy się tego mądrego, fajnego, empatycznego zarządzania, zarządzania od pasterzy i dostała y, dumny tytuł pasterki stada, a nawet została wyróżniona od pasterzy laską pasterską, co było ogromnym y, y, wyróżnieniem i było po prostu dla niej y, informacją, że przyjęto ją do stada. Także słuchajcie, niezwykle mi się ten temat podobał. Ja sobie nawet zapisałam notatkę, tutaj się śmiałam do Mateusza, że ja właściwie jestem przygotowana na odpowiedź, bo ja mam całą notatkę na ten temat i faktycznie, w ogóle nie ściemniając, ja naprawdę mam dużą notatkę po tym Powerwalku i to jest, to nie jest jedyny Powerwalk, po którym ja mam notatki, bo rzeczywiście mnóstwo ciekawych treści do, do zapamiętania. Przekażę mikrofon, bo być może coś innego innym osobom utkwiło w pamięci tak bardzo, jak mnie ten Servant Leadership.
Mikrofon jest przekazywany, a ja tylko dodam, że te fajne powerwalki, o których tutaj będziemy dzisiaj mówić, umieścimy w opisie tego odcinka, tego powerwalku. Więc zajrzyjcie do opisu i tam będą linki bezpośrednio, między innymi do powerwalka, który, w którym występowała Magda Kamińska, mówiąca o Servant Leadership. Super.
Kto, da, kto następny?
Ja. Tak, e, mm, zastanawiałem się, jest kilka pewnie takich, które, e, które e, bardzo zwróciły moją uwagę, ale e, plan minimum Gosi Pielichowskiej e, poukładał mi życie od nowa. No. <laughs> To znaczy, prawie mogę tak powiedzieć, dlatego że, e, e, że odnoszę to zarówno do diety, jak i do e, aktywności fizycznej. E, tak też e, podchodzę do powerwalków. E, czasami jak nie mam trochę, mam trochę mniej czasu e, i jest wtedy trochę e, krótszy. E, I tak samo jest a propos żywienia e, i tego, że mm, e, właściwie e, jednym z nawyków jest to, żeby, żeby e, wcześniej zamykać dzień e, posiłkiem około godziny osiemnastej aktualnie. Nie zawsze mi się udaje to i to właśnie przypominam sobie wtedy o tym powerwalku, e, gdzie mo- możemy mieć wyjątki od, od reguły, ale to nie psuje nam planu e, i nie powinniśmy odstępować od tego, więc to e, bardzo, bardzo mi pomogło i pomaga w, w dalszym ciągu.
Super. Jest jeszcze jakiś jeden Power Walk? Inny, który zapadł ci w pamięci?
Jest, może tak, tak, Barta, on był niedawno o, o śnie i o spaniu.
Tak.
Ja może nie mam takich mocnych, mocnego przejścia z, z nocnego marka i robienia czegokolwiek w nocy, ale pracuję nad tym. Bardzo się tutaj utożsamiam z tym, o czym mówił Bart. Widzę pozytywy tego, żeby wstawać wcześniej. Pracuję nad tym, żeby się kłaść wcześniej. No to jest ten nawyk i to jest ten challenge, o którym, który ty w sierpniu rozpocząłeś, poniedziałkowy, więc
Ja akurat wybrałem niepodjadanie pomiędzy posiłkami. Taki nawyk u siebie buduję, ale są też tacy wśród nas, którzy kładą się o godzinę wcześniej, żeby wstać o godzinę wcześniej.
no i właśnie ja nad tym pracuję, tak.
Super, super. No widzicie, jaki wpływ mają na nas powerwalki? Polecamy. Super, fajnie. Dzięki. Kto, kto następny?
Cześć. Teraz ja, ten, ten najważniejszy Power Walk, tak, który ostatnio.
Mateusz.
Znaczy, ogólnie jedna, moje ulubione są właściwie Go-, Gosi Pielichowskiej, tak, bo tutaj o zdrowiu i o tym wszystkim, o czym mówi Gosia, to jest bardzo dokładnie, naprawdę ja was wszystkich zachęcam, moi znajomi już wiedzą, że czasami podsyłam te linki gdzieś tam, wrzucam na relacje, żebyście oglądali, bo naprawdę ten przekaz jest bardzo prosty, bardzo fajny i można wiele cennych informacji takie na życie codzienne i, i jak dużo nam zmiana nawyków jedzeniowych może pomóc, tak, jak bardzo. Natomiast ostatni Power Walk, który tak na mnie jakoś bardzo wpłynął, jakoś Został mi w pamięci, to jest ostatni um, Janiny Bąk o zdrowiu psychicznym, bo e, bardzo często e, szybko reagujemy, kiedy boli nas ząb, tak? Idziemy od razu do dentysty, e, chcemy to wyleczyć, natomiast jak dużo wytrzymujemy często psychicznie, obciążeni e, tym wszystkim, obciążeni pracą, życiem, różnymi problemami i nie, i nic z tym nie robimy. To się nam cały czas zagłębia, zagłębia w nas, a naprawdę ten, tego Power Walka warto posłuchać, bo Janina Bąk w bardzo prosty sposób, bo na, na pewno tutaj też wiele osób, które obserwują jej prywatny profil, tak, czy ten jej na, na, na Instagramie, czy te inne, będzie wiedziało, w jaki sposób to przekazuje. I ten ostatni Power Walk był bardzo prosty, bardzo fajny, warto go, go zobaczyć, bo i warto sobie pomóc. Tam też było to powiedziane, tak, że wielu z nas boi się poprosić o pomoc, a to jest bardzo ważne, bo naprawdę nie bójmy się prosić o pomoc i to jest taki, na, i zadbajmy o siebie, jakby trzeba się troszczyć o siebie, tak, bo jeżeli mówimy, że zależy nam na, na tych innych, tak, że, że nie chcemy być egoistami, ale trzeba pomyśleć o jednym. To jest taka prosta zasada, e, którą bardzo łatwo zapamiętać. Jeżeli w samolocie spada ciśnienie, to najpierw trzeba założyć sobie maskę, a dopiero później komuś. I to jest ta zasada. Najpierw musisz pomóc sobie mieć siłę do tego, żeby móc pomagać innym. Jeżeli tego nie będzie, to ty temu, jeżeli nie założysz tej maski najpierw sobie, to możesz nie zdążyć już założyć drugiej osobie. Także pamiętajcie o sobie i nie bójcie się prosić i ten odcinek Janiny Bąk o zdrowiu psychicznym jest bardzo ważny.
Super, że przywołujesz ten odcinek, ja go bardzo dobrze też pamiętam, też zapadł mi w pamięci. I jedną rzecz, którą chciałbym dopowiedzieć, że w, znów w opisie tego odcinka Janina prosiła nas, żeby umieścić link do jej wystąpienia na scenie TEDx, kiedy mówiła także na ten temat.
Tak, tak, pamiętam.
Podczas Power Walka wprowadziła nas w temat i myślę, że bardzo fajne treści nam przekazała, bardzo ważne informacje, natomiast ten TEDx Janiny też warto obejrzeć, więc od razu o tym wspominam, ok?
Przekazuję mikrofon dalej.
Pałeczkę tak zwaną, jak, jak na Igrzyskach Olimpijskich, co nie?
Tak, pałeczka tak, tak.
Jak w tym, no właśnie, przekazywanie pałeczki.
Igrzyska się skończyły, a my dalej idziemy. Tak.
Okej, e, moja kolej. E, ja do Powerwalków nie dołączyłem od pierwszego stycznia, ale wpadł w moje zasięgi z racji Maćka Dębskiego i jego fundacji Dbam o mój zasięg. E, tematyka bliska mojemu sercu, bo jakoś jestem związany z, z nowymi technologiami, w szczególności z telefonami komórkowymi, bo pracuję w sumie w branży. E, jestem, e, pracuję jeszcze u, u, u Samsungu w tej chwili, w tym momencie, czyli generalnie związany z telefonami. Wszyscy używamy, nadużywamy telefonów, w szczególności trójka moich dzieci, które też nadużywają telefonów. E, dzieci brały udział w obozach u Maćka Dębskiego. A bardzo fajna e, inicjatywa z mojej perspektywy. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o Powerwalka, jeszcze Wojtek Herra z jego wszystkimi tematyką psychologii sportu, jak e, również Janina o psychologii, bo to też jest bardzo, bardzo cenny temat z mojej perspektywy. Ale tutaj jest bardzo dużo, bo i twoje, e, twoje podcasty z, ze świata generalnie są bardzo, bardzo, bardzo fajne i wartościowe.
Mówisz o tych podróżniczych.
Tak, podróżniczych. I angielskie też zapowiadają się bardzo, bardzo interesująco.
Okej, no tak. No, będziemy ciągnąć te po angielsku, bo widzę, że się bardzo wszystkim podoba. Fajnych mamy też gości, którzy przyjeżdżają do nas z Polski i mogą opowiedzieć, jak z ich perspektywy nasz kraj wygląda, ale też opowiedzieć trochę.
Tak. Jak spacerują po, po świecie ogólnie, jak to wygląda na świecie, bo to jest bardzo interesujące.
Tak. No. Fajnie, super, będziemy kręcić.
Dzięki.
Super, dzięki. Kto dalej? Ktoś ma ochotę? <laughs>
Cześć, ja mogę opowiedzieć o dwóch powerwalkach, które zrobiły na mnie wrażenie i pamiętam. Jeden jest, był prowadzony przez Karo Domaracki o medycynie trzy zero. To był dla mnie, niby słyszę o tym dookoła wszędzie, znajomi opowiadają, mam osoby w swoim środowisku, które się też tym interesują, każda po jakiejś tam części, natomiast ten zrobił na mnie wrażenie. Niewiele zrobiłam w tym kierunku, żeby skorzystać z niego na razie, i, ale, ale zaczęłam się skupiać bardziej na oddechu, bo wtedy też Karo wspominała na ten temat. Zastanawiałam się, co Mateusz robi. <laughs> A i jeszcze jeden, który również był dla mnie interesujący, to był Nocny Marek i pory wstawania i kładzenia się spać. Coś, co bardzo jest i trudne, tak, no skomplikowane. Jestem, mam rodzinę, trójkę dzieci, mąż i czasami kładzenie się spać o godzinie dziesiątej wieczorem. Nie, to praktycznie jest niemożliwe. Wydawało mi się, że ta godzina to jest taki, godzina dwudziesta druga, to mo- może być taki moment, żeby startować właśnie do zbierania się do spania, a to już trzeba właśnie iść. Wczoraj też rozmawialiśmy na ten temat, że trudno będzie przed tą dwudziestą trzecią się położyć. No, udało się tak praktycznie na styk, żebyśmy poszli spać. No i poranne wstawanie wcale nie było takie proste, chociaż no w sensie szybko się wybudziliśmy, natomiast to już był pewien wysiłek i dojechanie tutaj na miejsce. Niemniej jednak pogoda jest fantastyczna, jest ciepło, nie pada, atmosfera z tyłu jest gorąca, naprawdę ci ludzie ze sobą przez cały czas rozmawiają i to jest wspaniałe. A ja życzę Wam dobrego dnia i zachęcam do oglądania Powerwalków, bo często wracam nie o godzinie szóstej trzydzieści, bo mam inaczej zaplanowane swoje mikronawyki.
I um, tak, odsłuchuję je często później na jakimś tam spacerze albo w przerwach w pracy, ale zachęcam, polecam, polecam również znajomym, żeby się dołączali i też znajdują dla siebie bardzo interesujące treści. Dziękuję.
Super, bardzo miło. A propos e, kładzenia się spać, to ci podpowiem, bo my też tam się wydawało z Izą, że ciężko będzie z małymi dziećmi e, kłaść się wcześniej, ale my e, małymi kroczkami zbudowaliśmy u nich też nawyk. Po prostu odłączamy wszystkie, całą elektronikę, zostawiamy wszystkie telefony całą rodziną a już o dwudziestej trzydzieści i one trochę poczytają, coś tam sobie porobią, ale e, odpływają po prostu o tej wcześniejszej porze.
Tak, tak. To tak, podobnie mamy.
I to bardzo pomaga, bardzo.
Podobnie mamy. Dzieci też odkładają telefony w jednym miejscu, mąż o to bardzo dba. Właśnie wcześniej opowiadał. Po, powprowadzał również po, po obozach, na których chłopcy byli u Macieja Dębskiego, powprowadzał ograniczenia. Rozmawialiśmy w domu na temat higieny cyfrowej. Jest to trudne. Trudne nie tylko w, w domu, bo widać, jak dzieci łatwo sięgają, albo jak goście przychodzą też, to często ten telefon gdzieś tam jest pod ręką i wyciągają, odwracają. No, wychodzą niekiedy z tego śmieszne sytuacje, że ten telefon ci się nie zepsuł, naprawdę, on się nie zakurzy przez te trzy minuty, nie, jak go nie dotkniesz. Ale, ale tak, no, trzeba tego pilnować, bo tam jest tyle atrakcyjnych treści, a tak naprawdę po przejrzeniu social mediów przez te pół godziny człowiek się zastanawia, rany, co ja takiego się naoglądałem?
Dobra.
Tak samo jak i przy e, zabawach związanych z oglądaniem seriali, maratony seriali. A ludzie sobie robią weekendy takie długie. My też z mężem przecież siadaliśmy często, okej, dobra, mamy to wytchnienie, jest późno, siadamy, obejrzmy sobie, nie wiem, tam ze trzy odcinki jakiegoś serialu. I następnego dnia siadamy, zastanawiamy się, tak, a co tam było takiego, co tam za treści były, które nam się później do życia przydadzą, a w ogóle czy pamiętamy, co ci, jakie interakcje były pomiędzy tymi bohaterami. I tak człowiek się zastanawia, czy faktycznie jest sens siedzieć i tyle czasu oglądać.
No powiem szczerze, że mam te same obserwacje. A propos seriali, a propos scrollowania i uświadomiłem sobie, że to po prostu czasami nie ma sensu. Fajna obserwacja, myślę, że e, możemy coś wziąć od siebie dla tego.
Dokładnie. Dziękuję bardzo.
Masz ochotę?
Zostałam ja. Dobrze, tak. Ja to tak króciutko. <laughs> Ja może aż tak dużo powerwalków, przyznaję się szczerze, nie obejrzałam, ale kilka tak, czy tam kilkanaście i bardzo mi się podoba, podobał mi się Power Walk o planie minimum pod, pod każdym względem, dlatego że tak, Gosia Pielichowska, tak, tak.
To Gosia Pielichowska prowadziła tego Powerwalka, tak, i o tym opowiadała.
I myślę, że ten plan minimum sprawdza się w każdej rzeczy, którą chcemy zacząć. Od czegoś trzeba zacząć. Czy mam na myśli tutaj naukę języka jakiegoś obcego, czy ćwiczenia, czy nawyków. I to mi się bardzo spodobało. No i teraz właśnie od ponad tygodnia jest ten plan minimum taki u mnie, jeśli chodzi o spacery codziennie. Razem dołączam do Andrzeja.
A druga rzecz, drugi taki fajny Power Walk był na temat detoksu cyfrowego przez, prowadzony przez, podpowiedz mi.
Maćka, Maćka Dębskiego.
Tak, dokładnie. On akurat ten, ten Power Walk mówił bardziej w kontekście dzieci i detoksu cyfrowego tutaj dzieci, ale myślę, że my jako dorośli w obecnych czasach też mamy z tym kłopot i staram się to wdrożyć, chociaż nie jest to wcale takie łatwe, ale już jakieś tam małe kroczki są. A tak ogólnie, jeśli mogę jeszcze powiedzieć o Power Walkach. Mój mąż dołączył do Power Walków od kwietnia i mogę powiedzieć tylko, dodać, że widzę u niego zmianę pod wieloma względami. Jest spokojniejszy, wprowadza różne takie fajne, zdrowe nawyki i to mnie inspiruje. To mnie inspiruje, bo widzę, że on się lepiej czuje, ma więcej pozytywnej energii i to jest właśnie takie zarażające. Czasami nawet używa takiego określenia, że Power Walk życie mu poukładał. Także zachęcam wszystkich, szczególnie kiedy mamy jeszcze dłuższe dni, do takich spacerów i do dołączenia do inicjatywy tutaj Mateusza.
No, nie tylko mojej, ale wszystkich nas razem, ale miło. Miło coś takiego usłyszeć. Przypomniało mi się takie powiedzenie mojego kolegi, z którym żegluję. Happy wife, happy life. Akurat w twoim przypadku happy husband, happy life. Popatrzcie, jak zmiany, które my u siebie robimy, mogą wpływać też na nasze otoczenie, na najbliższe osoby, co nie?
Tak, tak.
Fajnie, że o tym wspomniałeś, bo, bo myślę, że to także ma znaczenie i powinniśmy być tego świadomi. Super sprawa, wiesz, że masz taką obserwację z zewnątrz, no bo tak naprawdę ty dzisiaj przyszłaś na Powerwalka tak jakby osoba towarzysząca, prawda?
Tak, jako osoba towarzysząca i e, wiemy doskonale o tym, że kogoś nie możemy zmienić, bo zmiana musi wynikać tutaj z naszej głębi, ale jak widzimy, jak nasze najbliższe osoby zmieniają się pod wpływem właśnie różnych rzeczy, czyli tutaj Power Walka mam na myśli, bo Power Walk to nie tylko spacerowanie, ale pogłębianie wiedzy i takiej świadomości na, na różne tematy.
Mhm.
I jak ja to widzę u bliskiej mi osoby, no to to jest po prostu zarażające.
Super, super, fajnie, wielkie dzięki.
Dzięki.
Jak tam, moi drodzy?
Bardzo dobre emocje.
Super.
To nam się tutaj świetnie gada i właściwie już mamy tyle tematów i stwierdziliśmy, że rzeczywiście Warszawa okiem cudzoziemców jest chyba prawdziwsza niż to, co widzimy my, bo my jednak widzimy tylko jakiś taki fragment i przez pryzmat tego, przez pryzmat tego, jak nam jest tutaj trudno i jakie są utrudnienia i jakie są korki, ale opowiadaliśmy sobie właśnie tutaj wzajemnie o takich doświadczeniach, które słyszymy od naszych znajomych.
Z zagranicy, ale nie tylko, również z innych miast, którzy przyjeżdżają się po prostu tę Warszawą, tą Warszawą zachwycają. A my jednak tego nie widzimy i opowiadaliśmy, że właśnie uważny spacer wokół Pałacu Kultury to jest coś, czego nikt z nas do tej pory nie doświadczył jeszcze i że to jest w ogóle odkrywcze i fajne. I naprawdę, jak się patrzy na ten Pałac Kultury, to, to wygląda trochę fajniej, uważnie go oglądając, a przeprowadziliśmy krótką ankietę tutaj między nami, czy chcielibyśmy, żeby Pałac Kultury zniknął w związku z jego przeszłością niechlubną i, i nie, i wszyscy stwierdziliśmy, że jednak nie. Że jednak to jest miejsce ważne, historyczne i, i mnóstwo się tutaj działo i mnóstwo...
Myślę, a, a jest grupa osób, prawda, która głosuje za tym, żeby zrównać to z ziemią.
No więc właśnie, ale gdyby było takie, powiedzmy, ogólnopolskie referendum, to ja bym postawiła na to, że jednak Pałac Kultury by został.
No i dobrze, to niech zostanie w takim razie.
No, dzięki.
E, moi drodzy, e, mija dwudziesta piąta minuta naszego Power Walku. Tak się umawialiśmy. Zresztą to jest wasza też sugestia, żeby te Power Walki nie były przeciągnięte, prawda? Nie, nie za długie. Więc myślę, że to mamy.
Mamy, dziękujemy.
Super, fajnie. Super czas, super spotkanie. Jak mówię, będziemy to kontynuować. Będziemy się spotykać co miesiąc w różnych miastach. Taki Tour de Pologne zrobimy. Pozdrawiamy Czesia Langa. A propos, trzeba by go zaprosić do, na Power Walk, co?
No pewnie.
Jest aktywny, w dobrej formie, dobrą robotę robi, więc pomyślimy na pewno o tym. Powiem wam jedną rzecz. Bardzo fajne rzeczy przywołaliście. Czasami zajrzeć do naszych wcześniejszych notatek, do starych filmów, starych odcinków, starych książek po raz drugi po jakiejś przerwie, naprawdę warto. I nie ma, myślę, że dzisiaj nic lepszego niż to, że od osób, które korzystają z Power Walków, mówię o was, e, usłyszeć, do czego, takie wskazówki, e, drogowskazy, do którego Power Walka zajrzeć. Więc e, tak jak obiecałem, e, tutaj w opisie pod tym odcinkiem znajdziecie linki do tych Power Walków, o których wy wspominaliście dzisiaj. Dobra? Ja z wami się zgadzam e, w pełni te, o które wymieniliście. Ja tylko od siebie dodam, że dla mnie takim powerwalkiem, do którego ja was także zachęcam obejrzeć, to jest powerwalk, który poprowadziłem podczas spaceru z Wojtkiem Herą, kiedy rozmawialiśmy o budowaniu mocnych zespołów. Ale powiem wam, że to, co Wojtek wtedy powiedział, nie, nie nadaje się tylko do sportu i do biznesu, ale także do życia. Więc polecam wam obejrzeć to takiego.
Oczywiście wszystkie powerwalki, które prowadzi Mateusz, też są super fajne i wartościowe, ale my chcieliśmy tutaj szcz- szczególnie uhonorować innych prowadzących i prowadzący.
Jak to mój kolega mówi, dzień bez wazeliny to dzień stracony, co nie?
Oczywiście, dzień stracony. Ja to jeszcze na koniec, ponieważ jestem przy mikrofonie, to,
<laughs> Ja, zapunktowałaś, naprawdę.
to sobie tutaj postanowiłam zrobić dobrze na początek dnia i tygodnia.
Dobrze. <laughs> Tak jest. No dobra, słuchajcie, wielkie dzięki, miłego dnia wam życzymy. Spotykamy się codziennie, chodzimy o szóstej piętnaście. Dzięki super Power Walk, razem z naszymi patronami.
I tak, dołączajcie do nas, bo to jest rzeczywiście fajna inicjatywa. <laughs> Cześć.
Cześć.
Cześć.